I możesz iść tam. To jest takie małe specjalne pudełko, które zrobiłem. Przeciwko graczom. Możesz iść.
A ja wiem, co to jest. To jest trollbox jakiś.
No a, nie martw się, nie martw się. To nic. Nic. Widzisz?
Dobra, może bez tych dział zrobimy, bo nie chce mi się teraz bawić.
Kurde. A, zabił mnie.
<laughs>
<laughs> Weźmiesz moje ciało?
No, ma właśnie wadę.
Matko.
Ma wadę małą.
Bo nie może kierować w dół. Bo wtedy by się coś zepsuło, więc tylko może tak w stronę różne. O!
Właśnie ja wiedziałem, że to jakiś trollbox.
No, zauważyłeś, kurde. A jak się zrespi...
No bo jakoś dziwnie wyglądał.
O, się zepsuło tutaj.
Dobra, już respię. Już respię.
Dobra, super. Cieszę się.
Nie ma działa jednego z tyłu jeszcze. I no, ale pływa.
To i tak są artylerie kanony, więc wiesz, to i tak prawie one-shotuje każdego.
O. Dobra, to wezmę to, a możesz się upewnić, że działa?
Działają.
Celownik działa na pewno.
Czy... Tylko nie wiem, dlaczego to się tak zacina działa, ale...
A... <clears throat>
Strasznie spikselowany zrobiłeś, bo masz tu strasznie mały monitor.
No wiem, ale nie mogłem większego, bo nie ma miejsca.
No, ale mogłeś większą wieżyczkę zrobić w sumie.
A strzel? Możesz strzelić?
Działają.
O kurde.
A Infinite Ammunition?
Jest włączone.
Czy nie? A, dobra, dobra.
O, tutaj też jest.
Ale to spikselowane takie.
O, dobra. Zoomować może strzałkami chyba.
Przyzwyczajony jestem do Full HD.
Chyba się samo skryłem.
Tak.
Tak.
Tak. Tylko nie wiem, dlaczego jedna wieżyczka ma niepodpięte.
O! Super. No to wy dwójka przeciwko mojemu jednemu statku.
Poczekaj, bo muszę...
To powiedzcie panowie, kiedy gotowi będziecie.
<laughs> Ja jestem gotowa. A pytanie, czy ty wiesz, gdzie jest jego amunicja?
Nie, jeszcze nie jest. On ma amunicję jakby na pokładzie, to ten statek...
Tak.
Tak, on nie ma takiej amunicji, która mogłaby eksplodować.
Ale chodzi, czy on wie, gdzie my mamy?
Ja plus będę strzelał.
Nie wiem.
<laughs>
To ma takie sensitivity, że my w ciebie pewnie nie trafimy, bo tymi działami się nie da.
Jak to ma... Nie ma takiego... Jak to ma takie sensitivity?
3, 2, 3, 3.
To
Działa.
Już?
Nie wiem, przetestuję. A gotowi?
Tak.
Czekaj, ja też przetestuję.
Ty masz pewnie jakiś rangefinder, widzę.
Ja?
Działa.
No właśnie widzę, że masz jakiś laserek śmieszny.
Przeładuję, działa.
A, tak, tylko to jest, żebym tylko, że mógł celować prawidłowo.
Nie, to on to...
To nie jest jakiś rangefinder.
Tak. Dobra, ja już jestem gotowy.
Dobra. To 3, 4, zaczynamy. O, matko słodko.
<laughs> Ja umarłem.
Dostałeś dwoma strzałami.
Może wyłączę uszkodzenie gracza.
Dobra, to my poczekamy jeszcze z respie, bo to trochę...
<laughs> Chwilka, chwilka, od nowa, od nowa, bo tutaj coś, czekaj, czekaj, bo nie byłem gotowy, nie byłem gotowy, nie byłem gotowy.
<laughs>
Nie byłem gotowy, czekaj.
To słuchaj, ty wiesz, co by się stało, jak ja bym moim statkiem walczył.
To nie byłem gotowy, proszę, poczekaj. 3, 2, 1 i stop. Ja, aha. Okej. Au.
O, jedzie, jedzie, jedzie! Sasy! Nie! Ty normalnie Assassin's Creed'a robi.
<laughs> Że co?
Czy ty grasz w Assassin's Creed'a, ty próbujesz nas flankować?
Nie znam tą grę.
Nie grałeś nigdy w Assassin's Creed'a?
Nie znam.
Ta, dawaj go.
Kurde, będę musiał wziąć mój bardziej mocny statek, jeżeli ten zatonie.
Wystartuj!
Muszę zmienić działo.
O, za wysoko.
Oj, słyszałem dużą eksplozję.
Tylko wyłączę te.
Nad tobą przeleciał ledwo. Prawie dostałeś...
O, trafiłem chyba.
To jest, dostaliśmy.
U.
Może włączę silniki.
No właśnie mówiłem.
To płyniemy, czy jak?
No płyniemy. O nie, zniszczył mi działo.
To idź szybko pod pokład naprawić, ja odpalę silniki.
Uderzone.
Właśnie...
Naprawię, zejdź. A dobra.
A, ty tak blisko jesteś.
Prawie.
Jeszcze raz trafiłem.
O, zniszczyły. Zniszczył. Czemu ty masz wesolity?
To wal z tego działka.
Czemu ty masz tutaj roboty?
Pięknie.
Nie robot. Musisz się patrzeć.
Au.
Piwoty masz wesolity. Które są tak słabe, bo nie można nimi trafić.
Uderzone.
Myszką się celuje.
Ta, ale nie da się nimi trafić.
Da się, jakoś ja nie mam problemu.
Prawie.
Jejku.
Słabo, bo one po prostu tak latają.
On dobrze się z nich strzela, ja nie mam problemu.
Brum, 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 <laughs> dawaj.
Czekaj, będę jeszcze...
Jednak nie jest tak łatwy do zatopienia.
Muszę skręcić.
Ale autokanon to rzecz na niego.
To jest ten lek.
Nie mogę skręcać.
Gdzie jest
Nie mogę skręcać, dobra, będę musiał się zatrzymać.
O, zostajesz zbismarkowany.
Chyba tą bitwę jednak przegrałem. Będę musiał wziąć mój bardziej mocny statek.
Zostałeś zbismarkowany. <laughs> Nawalaj do niego.
Zepsułeś mi skręcanie.
Czekaj, bo mi...
No właśnie mówię, że zostałeś zbismarkowany.
Gdzie to jest do naprawiania?
No na niższym pokładzie, pokazywałem ci. Na tym...
Jestem przy stołówce.
No właśnie. No i idź dalej tymi drzwiami, tym korytarzem. I tam masz pokoje i to będzie po prawej.
Prawo, lewo? O, C4.
Ale nie to. No to musisz dalsze drzwi.
Kurde, dobra, to już
Bo tutaj
Drzwi obok.
mam tutaj.
nas już zalewa.
A czy mnie zalewa, czy nie, bo... A ciekawe, chyba mnie jeszcze nie zalewa, a mam tutaj bardzo dużo uszkodzenia.
No bo on autokanonami nawalaliśmy.
To tak czy jak bardzo mnie uszkodziliście.
Autokanony aż tak ten.
A on trafił nas.
Bo ona aż tak nie ten. No śmiesznie jak my przegramy, bo to się...
Pamiętaj, żeby...
Oj, tonę, dobra. Mogę powiedzieć, że tonę już. A wy też toniecie. Heh.
No właśnie wiem, bo ten statek taki śmieszny jest.
Ale zamykaj drzwi, bo drzwi żeś nie zamykasz. Potwierałeś tu wszystkie drzwi.
O! O! O!
Żeś potwierał wszystkie drzwi i no.
O! To nie my!
Ja też tonę.
To nie my, czy to my?
Ten statek szybciej to nie od twojego.
Ja się widzę. Jeżeli wy zatoniecie pierwsi, to ja wygrywam.
No właśnie to śmieszne jak wygrasz. Ja będę się, nie wiem, śmiał z tego, że taki statek jak twój nas zatopił.
Jejku, jak toniecie.
Ale nie, on jest mocny, ten statek Loquaka.
Heh.
O!
Ten mój się przewraca.
<laughs>
Chyba toniecie. Mój się przewrócił.
No mamy chyba mały przeciek. Mamy mały przeciek.
Mały.
Co ty nie powiesz?
Mały, nie taki, wiesz, nic poważnego. Ja się przewróciłem.
No tak, nic.
Teoretycznie
No, fajne fajne plecaki.
Lokułak naprawdę musiałeś?
Tu!
Fajne plecaczki.
Dopłynąłem! Dopłynąłem, pomagam wam w tonieniu. Kurczę, ja też.
Ale nie było mowy o tym, o wysadzaniu.
No cóż, dopłynąłem. Coś mi się...
Dobra, no to mojego użyjemy.
Ale i tak chyba co, i tak toniemy.
Statek zwolnił, w sensie. Gdybyś tego nie wysadził, to byśmy raczej nie zatonęli.
Coś mi się wydaje, i tak byście zatonęli, nie? Tutaj nie macie uszkodzenia, dalej toniecie.
Możemy zrobić jeszcze raz
Chyba to... Ja bym powiedział, że to było...
remis.
No, remis, dokładnie.
A ty się najpierw, ty się obróciłeś zanim chyba wcześniej.
Kto za to... Jak to blisko. Wy zatonęliście pierw.
Ale ty się wywróciłeś, więc i podpłynąłeś do mnie.
Też, ale nie jestem pod wodą.
Dobra, ale zróbmy rewanż.
No wiem, to jest remis ogólnie, dobra.
Dobra, no to bieremy mój statek.
A jak chcesz?
Czekaj.
Strasznie schody to.
Daj mi chwilę.
Dobra, ogólnie to tutaj jest bardzo luksusowo. Statek z 1600.
Dobra, to ty przewróć ten...
Nie zrobiłeś tutaj, że można normalnie chodzić.
Można, tylko drzwi nie zrobiłem większych.
Nie. Właśnie, więc nie można, musiałbyś powiedzieć.
Ło, ale można chodzić, bo tego wcześniej nie było. Nie było drabinek i ogólnie. To ja będę, czy ty mi sterujesz, czy ja?
Dobra, ja gotowy
Ja.
To może ty będziesz użył...
ogólnie.
A, czekaj, czekaj, bo musimy się przygotować. To ja tym będę sterował, a ty idź na te mniejsze. Tylko ich nie rozwal.
Nie, ja pójdę. Wydaje mi się, że najlepiej jak go traf... No i żeś tak dał tu drzwi, że się do działa dostać nie da.
To inaczej się wchodzi, ale to ty wreszcie idziesz na te mniejsze, czy...
No na te większe, ale trzeba obejść całe działo, żeby wejść.
A co tutaj robisz na moim statku, Sus?
Jakby jak otworzysz drzwi, możesz tylko wejść, jak drzwi są.
Tylko sprawdzałem coś. Robiłem ten screenshota.
Co, sprawdzasz, gdzie mam amunicję? Ja nie mam amunicji.
Robiłem screenshota.
On ma amunicję na pokładzie, więc jak trafisz mu...
A się, jaką amunicję ja mam? Bo sam nie wiem.
Dobra, no to powiedz, kiedy start.
<clears throat> A to wy gotowi?
Ja jestem.
3, 2, 1, start.
Ja jeszcze nie jestem.
A, no to... A, on mówi, że start.
A dobra, startujmy.
Au. No to boli. Ała. Okej, to strzela bardzo szybko. Matko. Jejku.
To jest kieszonkowy pancernik niemiecki.
Matko, co to ma być?
Czego się spodziewałeś? Czego się spodziewałeś?
To jest bardzo OP. Ja cię. Dobra. Wow.
To jest mój pierwszy statek, przypominam. Jeszcze nie jest skończony.
Dobra, widzę, że <laughs> mamy statki, które są o wiele mocniejsze niż pomidora i ziemniaka. Bardzo o wiele mocniejsze. Kurczę, będę musiał swój własny statek wojenny nie stworzyć jakiś. Nie, to już po mnie, co ty? Dobra, poddaję się, poddaję się, poddaję się.
Ja tak...
<laughs> Oju,
Kurde.
Mam jeszcze trochę prezencików fajnych.
A, dzięki, nie chcę.
Ja muszę w moim statku jeszcze pododawać te działa, więc no.
Ło, kurde, to już to nie? Co?
To ma artyliery kanony, 9 takich.
Od kiedy?
Trochę mocny mój statek, nie powiesz?
Wow. Cześć, zobaczyć, czy to działa. Dobra, działa. Dobra, sorry, sorry.
Au.
Ale to nie mów au, ty kurczę możesz to rozwalić w jedną sekundę. Nie au.
Topie. To jest OP.
Podwójne drzwi.
To jest mocny statek, po prostu zrobiłem... Patrz, ja się inspiruję na Szarnochorście i Grafie Szpe.
Jejku. Ile pomp? Czy to jest w ogóle zatapialne?
Ale to mało pomp. Ale słuchaj, to ja jeszcze nie dodałem pomp. Przynajmniej 6 pomp na jeden skład.
A ja się widzę, tutaj są jakieś pompy. Jak to? Ile tutaj?
Ale to tylko tam jest 6, nie, 12 pomp jest tylko.
Co?
Tylko, bo planowałem, żeby dodać jeszcze przynajmniej ze 100.
Ej, jak nie uda mi się zatopić tym moim statkiem, tym pirackim, który wziąłem, to będę musiał wziąć moją specjalną maszynę. Żeby cię zatopić.
Ty, ale my już nabieramy wody przez ciebie. To start?
Nie wiem. Czekaj. Ta, start. O.
Ała!
Kurde, ała, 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 nie, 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 dobra, kurde, trafiasz. Nie, nie, no ładnie, ja tak ładnie cię już strzelałem.
Chodź tu.
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś? Kurczę, odwróciłeś mnie.
Uuu.
Nie mam mowy, że ja tu przyjdzie. Nie, dobra, tonę. Opuszczać statku? <laughs> Nie no, kurde, to jest zbyt OP.
Byliś?
O, co to było?
O Jezu!
Co to było? Coś u was wybuchło.
Nie wiem.
Ale też was nieźle uszkodziłem.
No bo on strzelił mi w statek.
Bardzo was uszkodziłem też za nim.
<laughs> Nie, bo on mi strzelił w statek mój.
To nie miało strzelić, ja zapomniałem, że
<laughs>
No nie, co ty
spację kliknąłem.
Ale tak czy siak, uszkodziłem was, kurczę, całkiem.
zrobiłeś?
Toniesz.
Nie, tym... A wiesz czemu tonę? Bo ten mi strzelił w mój statek i mi wybuchł.
No tak.
Sabotaż.
<laughs>
Nie wiem, czy mi się chce dalej...
Lokułak ma...
Dobra, to teraz jego statkiem.
Dzięki, kuligaty.
Teraz jego statkiem. <laughs> Bo to nie ma sensu, jak on będzie mnie sabotażował.
Dobra, to 3, a chwila, bo silniki, silniki, silniki.
Czekaj.
3, 4.
Gdzie tutaj? Tutaj można sterować.
No ja celuję.
Albo czekaj, ja wejdę i tam będę naprawiał.
Dobra.
Mam za dużo sensitivity, nie.
No właśnie ci mówiłem, żebyś naprawił.
Tuż. <laughs>
A ty nie słuchasz się mnie.
Słucham się, tylko że...
Ja ci mówiłem.
Wow.
Zamontuj pompy.
Ale ty też nie masz pomp, mogłeś żyć.
No bo nie, bo zobacz, ile ja mam przedziałów.
Ja też nie mam mało.
Oj, kurczę, nie trafiłem.
Jeszcze nam się nie nalewa. I masz dużo pancerza, widzę, chyba.
Tak, tak. Ale chyba za chwilę nas uderzy. Kurczę, muszę skręcić.
A ja cię ani razu nie trafiłem.
No się widzę, że... Wow, okej, to było blisko. Bardzo blisko. Oj, coś chyba dużego wybuchło.
On ma tam amunicję na przodzie, więc mu wybuchać.
Właśnie widzę, wybuchło mu na pewno. Patrz, patrz, ale nie ile eksplozji tam, jejku.
Widzę, widzę. Ja mu tam raz handlejem walnąłem w dół.
Panie.
Wiem. Ale to jest każdy statek w końcu będzie miał, bo to...
Oj, to nie. Panie, ty toniesz.
Jak ja cię... Może zmienię działko.
Ja nawet nic nie zrobiłem.
<laughs> Wiem.
A ja nie... Ja też nic nie zrobiłem. Dobra.
Czas zatrzymać się.
Naprawdę?
Chyba toniesz.
On ma mały przeciek.
Małe. Nic poważnego.
No. No taka bitwa całkiem fajna była.